Już to... To tu, tu mam mówić? Tu kamera jest? Dobra. Ja jestem Rips, a to jest pierwszy odcinek openingu skrzynek na kanale. Tak jest, dokładnie. Zaczynamy sobie otwierać skrzynki. I co ja tutaj mam dodawać? No, jeżeli subskrybujesz ten kanał, to daj un suba i zasubskrybuj jeszcze raz. A jeżeli go nie subskrybujesz, no to, to daj suba. Bo mi smutno będzie. Jak to mawia stare dobre przysłowie, jeżeli nie potrafisz zrobić czegoś porządnie, zrób to na litość. I, <laughs> i w sumie tak to działa. Jeżeli chodzi o następne openingi, tutaj każde sto lajków to jedna skrzyneczka, po prostu. Tako, taka prosta kalkulacja, żeby się Apple nie pogubił. Zaczynamy opening, pierwsza skrzynka. Pierwszy raz jest zawsze najgorszy. Ale dobra, dobra, niech będzie. Pyk, otwieramy. Yasuo, Yasuo, na chuj mi Yasuo, przecież Yasuo, Yasuo, tak? Yasuo. A Jezus, szkoda, szkoda szczępić ryja. Kurwa mać, Jezus ma... Nie dość, że dostałem Yasuo, to jeszcze dostałem Warda. Jakbym Yasuo grał, to bym zrozumiał. Jakbym Wardów kurwa używał, to też bym zrozumiał, ale... Dobra, dobra, do trzech razy sztuka, za trzecim razem nie może wypaść gówno. Ja pier... Jezus Maria. Open, open. Dobra, połowa to, to teraz, teraz będzie pewnie jeszcze coś jednego chujowego. Jezus Maria. Ja nie wiem. Dobra, chuj, wiecie co? Połowa openingu za nami, a my tutaj już to gówno mamy. No co, co, gówno mamy? No mamy gówno, no bądźmy szczerzy, nie nazwiemy tego inaczej jak po imieniu. Mamy gówno. Wchodzę na moją elitarną stronę Ripsa, w sensie stronę, to jest, to jest jakiś tam coś i napiszemy podaj hasło swoje. Proszę bardzo. Ciekawe, czy ktoś poda w ogóle hasło do końca tego odcinka. Myślę, że zaczepimy kogoś. Kogo zaczepimy? Dawaj, Mati siedem siedem. Siema. Co tam? To jest w ogóle najgorsze, co możesz komuś napisać. Siema, co tam? Przecież to jest kurwa tak głupie. To jest tak głupie. Siema, co tam? Mówisz w momencie, kiedy nie masz nic do powiedzenia. Serio. Po prostu to jest najgorsze, co możesz powiedzieć. Chujcie to. Mati. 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 Ej. Co jesteś taki niemiły, kolego?
Smutna minka, dokładnie. Skąd mam wiedzieć, czy to ty, czy ktoś inny? Zobaczysz na odcinku. <laughs> No to dobra, no to Mati, no widzę, że ty jesteś człowiekiem, który potrzebuje twardych dowodów. Dobra, U P C serii U... Wyjebało neta, co? Nie wiem. Kurde, Ksenek. Do mnie musisz tak prostym językiem mówić, bo... Bo ja się gubię, bo ja się gubię. Dobra, ja się zgubiłem. O co się rozchodzi? No i Adrian nie chce odpisać, Mati tutaj musi się przekonać, a Midrox napisał mi iks de. Wracamy do otwierania skrzynek. Open. Otwieramy. Dobra, to jest ta lepsza połowa. Tutaj musi teraz wypaść coś zajebistego. Maokai! Maokai to jest coś, czego kurwa chciałem. Ja za zawsze marzyłem, żeby mieć Maokai. Odkąd byłem mały w piaskownicy, to chciałem mieć Maokaja. Ale teraz, te, teraz, teraz back to game.
I ain't got time for these amateurs.
Malphite, kurwa, super! Uuu, samych klocków mi kurwa wysrywa. Siwany, sriwany Maokaje. To jeszcze Sralfighta, ja pierdolę.
A seven to the fucking ops.
Kurwa mać, Word, Word, Worda, Worda. Dostałem Worda. Nie, kurwa, nie, nie. Chciałem sobie meliski pierdolnąć, bo po prostu, po prostu to się nie da. Nie da się, kurwa, nie da się z tymi gównami wygrać gry. Oczywiście, że cię dodam do klubu, żeby, żeby być w elitarnym klubie Ripsa, żeby zasłużyć sobie na tak duży przywilej, yy, musicie przede wszystkim, bo wiecie, no tu są duże wymagania, no tutaj każdy by chciał być, tak? Każdy by chciał być w takim czymś. Musicie po prostu, o, pyk, mi napisać i już, już was zaprosiłem. Proszę bardzo. Tata Krzysia, siema Rips, grasz? Nie mogę. Nie mogę. Dobra. W sobie nie mogę chyba osobno. Spoko, dobra. Mamy tak, kurwa, trzy wordy, dwa skiny i trzy czempiony. Ja pierdolę, i to jeszcze dwa chujowe skiny. Ja pierdolę. Dobra, po prostu czekaj, tylko sobie grzdylny melisy. O kurwa, dobra. Tyle przekleństw, tyle w ogóle. Uff, dobra. Open. Dawaj, dawaj malina.
Co? Cassiopeia. Eee, potem to relo, re, relo, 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 kurwa, reloruj, reloruje. Czekaj, kurwa. Reloruje. Lero, rel, kurwa. Potem to robię tak, że z trzech robię jedną. Dokładnie. Naprawimy, ja to kurwa naprawię. Okej, dobra. Relo, rerol. Rerol, rerol. Wyrewolwerowany rewolwerowiec tu z powyłamanymi nogami. Kurwa, relo, rerol. No. Po prostu. Zróbmy to. Już, już koniec z relo, z, z próbą wymówienia tego słowa. Sakura, karma, kurwa, mać. Melisa nie wystarczy. Także to był pierwszy opening, jakbym go miał podsumować, był tak bardzo spierdolony, był tak bardzo chujowy, że ja idę się załamać. Jak nie zasubskrybujecie tego kanału i nie będziecie lajkować tego filmu i nie napiszecie mi w komentarzu, że Rips będzie lepiej, to ja nie wiem, co ja z sobą zrobię.
Yeah, black and white like a panda. Need a girl with a booty from Atlanta. Grab a camera. Everybody at my shows act like the cops got a gun in them. Hands up. I feel like Drake did on ransom. Young, rich, and handsome. Hotline bling dancing. Taking these chances. Remix these songs from rappers. Funny thing is you can't understand them.